Witajcie, ja jestem BrzoziaPL albo i Nastusia 521, jakby tam wolicie. Chciałam wam powiedzieć, że nagrywam programem Camtasia Studio i dzisiaj przedstawię wam serwer pewien o nazwie DollarCraft. A niech będzie na bronie. No. Może mi się teraz to pojawi, czy nie? Wydaje mi się, że za chwilę będę musiała zrobić stop. Ja. What? Tylko chwilę muszę zrobić na chwilę stop. Witajcie po... Ej, co się stało? Okej, <laughs> nagrywa się. Witajcie po krótkiej przerwie. Niestety, no potrzebna była przerwa. Niekiedy są potrzebne przerwy, tak. Niestety zalogowałam się nie na te konto, co miałam wcześniej, znowu przed chwileczką i tu mi się jakoś teraz dziwnie nagrywa. Kamerka, więc tak, w Camtasia Studio, przepraszam, czemu tu mi... Dobra, nie ogarniam tego, jak mi się dziwnie skacze teraz. Takim dziwnym, inaczej. Oj, przepraszam chwilę. Nie wiem, nie żeby coś, ale nagrywam, więc jakby co to witajcie na moim odcinku.
Jakim?
Siemanko. Na jakim?
Znaczy, bo teraz chciałam pokazać serwer DollarCraft, bo z tego Minecraft chyba Zyczu, nie?
Ach, no właśnie, ja też tam jestem. Mogę wbić.
Ej, no ja też tam byłem.
Ale na którym jesteś na serwerze? Na takim z tym PvP bronie, czy na takim nie PvP bronie?
A ja bym chciała na tym bronie chciałabym.
Ja jestem bez tych broni, bo tam strasznie laguje.
Ja też.
A ja też.
Dobra, to ja tam idę. Dobra, nie pomyliłem te.
Tylko
Gdzie, na który idziesz właśnie, bo już nie wiem.
ja już idę bez broni.
No ja już nie wiem, podajcie mi jakikolwiek IP.
Bez broni. Bez broni.
O, czekajcie, bo ktoś do mnie napisał.
Bez broni. Bez broni mówię.
Dzięki, że mnie oszukaliście, nie?
Możesz sobie zrobić broń.
No bo to Kornelia.
Ej, Anastazja, wiesz, że my gadamy od 2 godzin.
<laughs> Więcej!
A wiesz,
My gramy, już gadamy od tych, od samego rana.
Kornelia, a ty znasz moją sytuację, nie? I wiesz, że nie jestem na żarty. I ten rok szkolny
No.
Wiem, ale prowadzisz, ej, no co, nie jesteś lubiana tej kurde...
będzie dla mnie...
Ile ma już widzów?
18.
17, no o 18, o 18, jeszcze lepiej.
18.
A ja mam A ja mam...
Dobrze, ale jakby to zakładam, znaczy będzie nowe konto na YouTubie, zapraszam was na nowe konto, bo będzie nowe konto, będę to prowadziła to z paroma osobami. Czy byście chcieli należeć do tej grupy z tymi osobami, żeby nagrywać z nami na innym? Wszystko, potem wam wszystko wyjaśnię, ale czy byście byli zainteresowani propozycją wspólnego konta?
Nie.
Nie.
Czemu?
Nie wiem.
Nie lubię.
Nie lubię też. A w sumie mogę. Ja się zaliczam tam do tego.
Ja nie.
Bo ja w sumie jestem często tam też.
Jakby co, to ja na chwilę przerywam odcinek ze względu na to, że musimy sekundę porozmawiać.
MC Dolary Craft.
Pamiętajcie, dobra?
Wojna klonów!
I witajcie moi kochani po przerwie.
W krótkim cięciu. No. Może być też poprzedni.
Po krótkim... Nie wiem, nagrywałam to 20 minut temu. 20 minut przerwy to chyba nie jest mało, nie?
Nie.
Znajdujemy się na serwerze takim jednym.
A ja gram w RedTube.
Ty pierdzielona pało. Zombie! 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 I tak troszeczkę mi to
A chodź, może zagramy w tego.
Jakby co, to nie mogę grać w CS-a Portable, bo mnie ścina. No bo mi ścina kompa całego.
A w tego? A w RedTube'a?
Przestań, dobra. Nie, czy nie możesz być choć jeden, jedyny raz normalną osobą?
Dobra. Nie.
Na nagraniu?
Nie.
Ty nawet nie uszanujesz mojej sytuacji, tak?
Uszanuję. O, 60 golden pieniążków.
Znalazłam żelazo.
60 pieniążków ze stuba powinieneś powiedzieć.
Dlaczego ja mam głos włączony? Dlaczego?
Lawa!
Ja jestem dziobakiem.
No nie masz.
Naprawdę?
Tak, jestem dziobakiem.
A ja zbieram kwiatki. Bambus!
Oła, moja głowa. Nie mogę spać.
64.
O, jestem pola.
Boli mnie głowa i nie mogę spać.
I nie mogę spać.
Srać.
Nie, jak to było? Boli mnie głowa
Boli mnie głowa.
Głowa i nie mogę.
i nie mogę spać.
A dookoła wszyscy już
Coś tam, coś tam.
Już nie mogę leżeć, a nie mogę spać.
poznali. Mogę leżeć, a nie mogę spać.
Mijają noce. Kolejny problem w lewą, tylko noc, noc, noc. I obsrany noc.
To na światło raz.
I obsrany noc, kurwa nie.
<laughs> Robimy odcinek karaoke party. <laughs>
W sumie byśmy mogli, jakbyście chcieli, ale wątpię, żebyście chcieli.
<laughs> Ja mogę.
Ja mogę.
A
Ale mnie strasznie...
Ja nie śpiewam żadnych popowych piosenek.
ja naśpiewam.
No i super, spadłem do wody, nie no.
Paweł dzisiaj się dużo naśpiewał, wiesz?
<gasps> Paweł, nie uwierzysz!
Co?
Pamiętasz, jak ci kupiłam konto?
No.
To pamiętasz, jak ci mówiłam, że to jest konto i jakiś pewien użytkownik nie używa?
Tak?
Coś tam było? Tam by...
Tam, tam, tam!
Nie mów, że tam gościu jest.
Tak jest.
Ja i tak na razie nie używam tego konta, bo nie wiem gdzie, jakie jest hasło i coś takiego. No kurde, nie mogę...
Wiesz, że ja nie pamiętam, jakie jest hasło.
To prawie tego.
Ale nie, w sumie...
Wiesz?
Ja mam u babci zapisane, znaczy na drugim kompie, nie u babci, kurde. No gościu, no leć, że tym samolotem.
Wszyscy wiedzą, że mieszkasz u babci. Nie musisz się tego wstydzić.
Nie mieszkam u babci.
Mieszkasz.
Teraz jestem w domciu. Siedzę sobie na krześle i mam dwa kompy włączone.
Gdzie oni są?
O!
O nie!
To jest A.
Kolejna osoba. Ej, Pawcio, wiesz co?
Co?
Kto oglądaliście albo oglądaliście kiedyś Mortala Kombata?
Nie wiem, co to jest.
Naprawdę?
Naprawdę.
To jest trzecia najsłynniejsza gra po Minecrafcie i po League of Legends.
No zabili mnie, no, dzięki.
Dobra, więc ja będę powoli, jak zdobędę diaksowy mieczyk, a zdobędę go niedługo, tylko muszę zabić jedną osobę, albo po prostu, znaczy nie osobę, tylko przepraszam. Może zabić...
No, wszystkie samoloty poleciały w trasę, no.
A pierdol się.
<laughs> Strzelam w to. Idzie do domu.
Easy come, easy come.
Niech tu się jakiś samolot pojawi, bo ja tu nie mam czym latać.
To co, to będę, jak ja będę skończę ten odcinek, włączamy karaoke party i śpiewamy?
Nie!
Tak.
Wybieramy jakąś to taką piosenkę, włączamy sobie na tym na YouTube i śpiewamy tutaj. Ładuj wypadłem z mapy.
Dobra, zrobię coś, co ja zawsze robię. Kurwa.
Zrobię coś, co zawsze robię, kurwa.
Boli mnie głowa.
Kurwa, no! I super, niech cię boli.
Mama, Anastazja przeklina.
No, zombie, ja chcę tego diamenta! O kurde, mam mało HP.
A zrobiłeś ten? Czy nie?
Co?
Cięcie?
No, wcześniej zrobiłam.
A teraz?
Nie, ja muszę wziąć tylko tego diamenta, zanim on tam zginie. Nie, nie! To są dwa zombiaki.
Jak zombie chcesz diamenta?
No nie, bo... I w dupę, no kurwa.
Ja chcę być na Skyblocku w ogóle. <laughs> Pisałem komentarz.
Jakby to tej serii nie ma... O, dobra, wygrałam!
Anastazja?
Wygrałam, ludzie, wygrałam. Ale jakieś ogłoszenia parafialne?
Anastazja?
Tak, ogłoszenia parafialne chcemy.
Tak.
Prosimy o ogłoszenia parafialne.
Anastazja?
Słucham?
Masz jakiś serwer na SG?
Nie. Dun, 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 dun!
Nie.
Strzelać!
Dobra, ogłoszenia parafialne.
Ała, rozdupcili mnie.
Wygrałam. Ogłoszenia nieparafialne. Mogę zginąć.
Nie.
Nic. Anastazja?
Tak.
Ksenia się pyta, czy masz jakiś serwer SG.
Jest! Mam diamenta!
Jop, łop, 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 łop.
<laughs>
Mam diamenta.
Daj mi ten numer.
Przepraszam.
Przepraszam za co? Za to, że się darłaś jak jakaś popieprzona.
Ej, za to, że się darłaś jak jakaś pchła.
No nie mogę wbić oczywiście, no. Samolot mi ukradli, no i czym ja mam jeździć? Taksówką?
Dobra, więc tak, ludziska. Zapraszam was na... A więc...
Karaoke party!
Tak, zapraszam was na odcinki i na nowy kanał, który będzie w opisie, jeżeli się stanie zrobiony. Więc tak, Kornelia... Mini nie chce tego, nie chce mieć tego ze mną, tego, ale to chcesz czy nie
Wcale, że nie.
Nikt tego nic nie powie.
chcesz mieć wspólne konto, bo nie wiem już.
Się zastanowię.
Dobra, ale jakbyś nie chciała, to będziesz z odcinkiem specjalnym.
Zastanowię się.
No.
Tak, na żywo. Na live'ie.
Mówicie coś?
Właśnie, w sobotę będzie live.
Tylko powiedzcie mi, że... Jest! Słychać was! A ja myślałam, że nie będzie was słychać. Odcinek 10-minutowy, trochę wstyd tylko teraz kończyć.
Jest, rozdupciłem samolot.
Tylko tak niekiedy nie wiem, czy będzie was słychać, będę musiała puścić ten odcinek i zobaczyć.
Gięże!
Bo jak nie będzie słychać, to będę nagrywała znowu frapsem.
Gięć, a to! Gięć, ma to gień!
Dzień kiełbas.
Dobra, więc jakby co, to zapraszam was codziennie na live'y o godzinach mniej więcej od 15 do 17 albo wcześniej.
A dzisiaj nie było.
Dzisiaj nie było, ponieważ nie było, ale może jeszcze być za pół godziny.
A tak.
A więc zamknij ryj.
Tu mnie biją, zabijają mnie, no strzelać, no nie mam bazu.
Mamo, Pawła biją, ratuj go!
Autobus ukradnę, chociaż nie mam tego. Fajnie by było mieć Saints Rowa <laughs> od razu. Gięcie, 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 gięcie. Muszę jechać do sklepu po Saints Rowa za chwilę.
Dobra, będę musiała teraz, niekiedy nie jest długo jechać, więc będę musiała się szykować.
Wiecie, jak trudno dostać w tym sklepie Saints Rowa? No, teraz jeszcze mi ukradną samolot. No oczywiście, 8 osób jedzie samolotem jednym. To trochę przesada, co? No a jeszcze to oczywiście w dupie są.
Dobra, żegnam się z wami.
Daddy!
Ale kto...
<laughs> Żegna się z wami Dodi.
Żegna się z wami od lewej strony na Skype'ie
Aha, to ja nie wiem, kto jestem.
Mini.
i od prawej strony na Skype'ie
A Dark.
Pijany Dark.
Tak. Nachlany przez 4 dni.
Oddech.
Dark.
Winko.
Może zaśpiewamy tę piosenkę, co wymyśliliśmy?
Nie! Nie, bo ja nie jestem już... Nie! I spadłem na ziemię.
Ja ją wymyśliłam.
Ja ją wymyśliłem.
No dobrze, Dobra, wy ją wymyśliliście, a ja ją delikatnie...
Ale ja powiedziałem, ale to jest moja piosenka o mnie, więc to jest moja piosenka.
Dobra, więc tak, wy wymyśliliście pierwszą zwrotkę, a ja wymyśliłam...
Ale to nie na tym odcinku. To możemy później zaśpiewać.
To musimy ją najpierw dopracować. I jakby co mini, to nie jesteś na mnie zła, że będę chciała z wami tam jakoś tak wtrącić.
Nie.
Nie! Strzelają!
I tym miłym akcentem chyba, że ktoś powie na jakieś głupie słowo na początek odcinka i na koniec odcinka.
I... Spierdalaj!
Głupie słowo, a nie brzydkie słowo.
<laughs> Aha, to mi się pomyliło, bo ja jestem trochę nachlany, to wiesz, tak wiesz, pijaństwo i kłamstwo.
Ja jestem trochę naćpana i co?
No, szybko lecieć, lecieć będzie mój!
Jestem naćpana Minecraftem.
No kurde! No nie, no bez jaj, no ja byłem pierwszy! Kurde, pierdolę, dupki.
To ktoś skończy ten odcinek dziwnym, głupim akcentem?
Spierdalaj się na...
Głupim akcentem, a nie brzydkim. Ogarnij się, proszę cię.
No to mówisz brzydkim czy głupim, bo już nie wiem teraz.
Mówię głupim.
My sister and Dubai.
Jajuszko!
Gówienka. W sosie pomidorowym.
Jajuszko to jest głupie słowo, a więc...
A
Jajuszko!
więc żegna się z wami Mini.